A będzie wam dane. Pukajcie do drzwi, pozamykanych, otwórzcie i krzyczcie do gwiazd, by Bóg usłyszał nas, by Bóg usłyszał nas.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę o wysłuchanie ogłoszeń duszpasterskich. Bardzo dziękuję za ostatnią kolektę specjalną, która wyniosła 11 270 zł. Dziękujemy za ofiary kopertowe i za przelewy na konto. Kolekta dzisiejsza przeznaczona jest na cele parafialne. Komunikat dyrektora naszego diecezjalnego Caritas. W nocy z 8 na 9 września mieszkańców Maroka nawiedziło silne trzęsienie ziemi. Wskutek tych dramatycznych wydarzeń śmierć poniosło około 3000 osób, a rannych jest ponad 5000. Powodzie w Libii pochłonęły 2,5 tysiąca ofiar śmiertelnych, a 10 tysięcy osób uznaje się za zaginione. W takich sytuacjach Kościół podejmuje natychmiastowe działania pomocowe, których siła tkwi w lokalnej, krajowej i międzynarodowej sieci Caritas. W krajach Afryki Północnej wszelkie działania pomocowe, których celem jest łagodzenie cierpień spowodowanych niszczycielskim trzęsieniem ziemi, koordynuje Caritas Internationalis. Nasz udział w tej misji miłosierdzia jest możliwy przez włączenie się w zbiórkę pieniężną przed naszymi kościołami, która zostanie przeprowadzona przez parafialne zespoły Caritas po mszach świętych w niedzielę 24 września. Każda ofiara jest konkretnym gestem wyciągniętej pomocnej dłoni do potrzebujących i ucieleśnieniem przesłania miłości, współczucia i solidarności z poszkodowanymi. Dziękujemy <clears throat> za każdą ofiarę złożoną na ten cel. Jutro o godzinie 19 w restauracji Pod Skrzydłami Anioła w Kozłowej Górze kolejne spotkanie kursu Alfa. Po mszy świętej w środę, po mszy świętej o godzinie 8 śniadanie dla seniorów, serdecznie zapraszamy. W środę o 18:15 spotkanie przygotowujące dzieci do wczesnej Komunii Świętej. O 19 młodzież i dorosłych, początkujących i zaawansowanych zapraszamy do chóru Akatyst do domu parafialnego. W przyszłą niedzielę kolekta na Wyższe Śląskie Seminarium Duchowne. W przyszłą niedzielę też rozpoczynamy miesiąc różańcowy. Różaniec odmawiamy codziennie o 17:15, a w niedzielę o 15:15. Zapraszamy na pielgrzymkę do Kalisza i Lichenia 11 i 12 listopada bieżącego roku. W planie między innymi nawiedzenie sanktuarium świętego Józefa, oraz Bazyliki Matki Bożej Licheńskiej, największej świątyni w Polsce. Zapisy w kancelarii. Koszt 460 zł przy 40 osobach zapisanych. Przypomnę, że święty Józef jest współpatronem naszej parafii. To jest pewnie oczywiste dla wielu, chociaż wezwanie świętej rodziny, ono gdzieś tam może tego Józefa gdzieś tam ukrywać. Święty Józef tutaj w naszej parafii jest też wielkim czczonym przez nas. W biuletynie wydrukowano błędną datę tego wyjazdu. W biuletynie jest grudzień, ale rzeczywiście wyjedziemy na ową pielgrzymkę w listopadzie, 11-12 listopada. Jeszcze jest ogłoszenie zewnętrzne. Zarząd Piekarskiego Stowarzyszenia Uniwersytet Trzeciego Wieku ogłasza zapisy na rok akademicki 2023-2024 i zaprasza seniorów 50+. <clears throat> Zapisy odbędą się w Centrum <clears throat> Usług Społecznych przy ulicy Żwirki 23 w Piekarach Śląskich w dniach 26 września od 11 do 13, 28 września od 14 do 16 oraz w miesiącu październiku w każdą środę od 14 do 16 w sali konferencyjnej na parterze. Bardzo serdecznie zapraszamy aktualnych oraz przyszłych słuchaczy Uniwersytetu. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za przygotowanie wczorajszej uroczystości, poślubieni, odnowieni, za udział w tej uroczystości. Około 100 par wczoraj odnowiło swoją małżeńską przysięgę. Było to wielkie wydarzenie, piękne wydarzenie. Ten, kto był, potwierdza. Ci, którzy byli i z parafii, i spoza parafii, wyjechali stąd, czy wyszli z kościoła ubogaceni, umocnieni. Bardzo wszystkim dziękuję za organizację, za modlitwę w tej intencji i za obecność.